Cześć wszystkim, witam na moim kanale. Bardzo dziękuję, że oglądacie ten filmik. Z powodu tego, że pierwszy mój film, który nagrałam w języku polskim, był dość popularny, jak na mój kanał, postanowiłam, że dlaczego nie spróbować nagrać jeszcze? Skoro ten temat jest ciekawy dla Was, no to spróbuję rozwinąć te tematy. Dajcie znać, jakie tematy mogą być dla Was jeszcze bardziej interesujące, i będę się starać dla Was nagrywać więcej po polsku. Przypominam, że na moim kanale ja zaczęłam nagrywać filmiki o życiu w Polsce po rosyjsku, ale ostatnio postanowiłam spróbować nagrywać w języku polskim, co dzisiaj robię jeszcze raz. Dzisiaj opowiem Wam o ciekawostkach kulturowych, a także językowych, a także niektórych różnicach pomiędzy językiem polskim a językiem rosyjskim i ukraińskim, co zauważyłam podczas mojego pobytu tutaj w Polsce. Zaczynamy. Pierwsza taka ciekawostka, o którą tutaj spotkałam, o której oczywiście wiecie, to jest zwrot grzecznościowy, a mianowicie pan i pani. Dla mnie na samym początku było to takie dziwne. Takie coś typu Miss, Miss, Mister w Anglii czy w Stanach Zjednoczonych. Było to dla mnie takie trochę obce i mm, dziwne, ale po jakimś czasie tak się do tego przyzwyczaiłam i tak to weszło mi w krew, że już po powrocie do Ukrainy czy jak na przykład bywam w Rosji, no to już ten zwrot, który my używamy, dla mnie jest niesamowicie dziwny teraz. A co używamy? Nasz zwrot grzecznościowy, go w ogóle teraz sobie zdaję sprawę, że nie można nawet nazwać grzecznościowym, bo nie jest do końca grzeczny, dziewuszka, rzęsina, musina, parin i młody człowiek. Co znaczy kobieta, mężczyzna, dziewczyna albo chłopak, czy młody człowiek, jeśli dosłownie tłumaczyć, co jest super dziwne, ale to tylko teraz dla mnie wygląda dziwnym. To jest takie, jakby po polsku powiedział ktoś... Yy... Kobieto, ogarnij się! I to jest taki żart, albo w niektórych przypadkach może być nawet jakieś takie hamskie, że nie wiem, kobieto, o co ci chodzi? No nie wiem, to jest, to jest kompletnie niehalo po polsku, no ale w Rosji, w Ukrainie to się oczywiście zdarza non-stop, wszędzie w autobusie, w sklepie, żeń się na plasticie, żeń się na zwinicie. Taki bardziej grzecznościowy zwrot byłby w tym przypadku to znaczy przepraszam. Czyli nie zwracasz się, przepraszam pani czy tam. Proszę pani, tylko przepraszam, no i tyle. I e, jeszcze mamy taki zwrot jak gasparza, gaspedin. Historycznie to słowo istnieje, ale w, w takim potocznym użyciu go nie ma, no bo to już jest taki żart też, bo już nie mamy gospod, tylko to jest z takiej carskiej Rosji można powiedzieć gdzieś tam przyszło do słownictwa. Oczywiście w, teraz nie jest używany, ale może tak powiedzieć, tylko w takim kontek w kontekście żartobliwym. Albo jest jeszcze oczywiście z czasów komuny no Wszyscy byli w, w, tym, w tych czasach Tawarisiemi. Ale to też już nie jest używane. Też można to użyć jako żart, ale nie może być to używane jako zwrot grzecznościowy oczywiście. Więc Podsumowując, my go nie mamy i zwracamy, po prostu zwracamy się do osoby w, używając słowa przepraszam, albo tak jak już powiedziałam, takich słów, które określają płeć, co jest w ogóle teraz dla mnie szokujące. Idziemy dalej. Następny punkt. Też związany z poprzednim punktem. To jest zwrot na wy i ty. W Rosji, w Ukrainie, w Białorusi. Używamy taki zwrot na wy do osoby, do której mamy szacunek. Na przykład to może być nauczyciel, starsza pani, starszy pan, do którego się zwracamy na wy. To znaczy, mówimy o nim, wy przyjechali. To znaczy, że pan przyjechał, ale mówimy w liczbie mnogiej, co jest dziwne. Ale tak, tak, tak ta, w taki sposób pokazujemy e, szacunek. To jest to samo co w Polsce pan i pani. Wy przyjechali, wy przyszli, e, wy e, otrzymali. E, to znaczy pan przyjechał, pan przyszedł, e, pan otrzymał. Teraz to jest takie, taka mieszanka z liczbą mnogą. E, dla mnie już zaczyna z jakimś czasem wydawać się dziwna, e, A na początku było dziwne, na odwrót mi polska wersja. <grymne> Następna ciekawostka to jest oczystwa. Po rosyjsku i po baćkowi po ukraińsku. Jest to coś takiego jak drugie imię, tylko nie jest to do końca imię. Nie, bo to jest takie... Im utworzone od imia ojca. Na przykład ja jestem Irina, Waleriwna, e, Irina Waleriwna. To znaczy, że mój ojciec ma na imię Walerii i z jego imienia jest utworzona właśnie ta druga moja to ojczystwo. No i jest to coś, co jest używane powszechnie, na przykład w e, na uczelniach e, czy w takich nowoczesnych firmach, tak się nie mówi. E, tylko się mówi po imieniu, ale w takich jakichś, nie wiem, państwowych czy tam gdzieś, e, może w takich firmach starych, dawnych mogą tam e, tak, e, taki zwrot e, używać, e, albo może być to po prostu e, żart, tak? Można powiedzieć do swojego szefa w taki sposób, e, pokazując, może e, no, to żart, po prostu. E, ale jeśli chodzi o E, Imię ojcostwa, oczywiście w szkole, e, w szkole do nauczyciela albo na studiach się nie mówi po imieniu e, pod żadnym pozorem, e, tylko w przypadku, gdy może ten e, właśnie nauczyciel sam o to poprosi. W innym przypadku nie, nie. E, używa się Maria Iwanowna, Natalia Wiciслаowna, Igor Waleriewicz. Właśnie to jest też. Takie coś, że trudno jest zapamiętać tak naprawdę wszystkich swoich nauczycieli. Pamiętam ze studiów, że to był też problem. Sobie zapisywałam, żeby pamiętać, kto ma jakie imię, jeszcze właśnie to po baćko, Także takie śmieszne rzeczy u nas ciągle są. Ale to, że w Ukrainie używamy i w Rosji tych imię oczystwa, to co mnie zaskoczyło, było to, że w Polsce bardzo często się zdarza, że e, ludzie mają dwa im, im, imienia. Dwa imiona? Dwa imienia. Chyba tak. E, to znaczy, że jedno imię, to jest to imię który człowiek używa wszędzie, wszyscy wiedzą, że on jest, nie wiem, Arek. I tutaj nagle miałam taki przypadek, w, pracuję w firmie międzynarodowej, w której właśnie każda osoba jest zarejestrowana w systemie i tak patrzę kiedyś, o kurczę, przecież to jest Arek, a tutaj nagle Roman, o co tu chodzi? Zaczęłam sprawdzać, pytać u kolegów, się okazało, że... Każdy człowiek ma, może nie każdy, tylko niektórzy, mają jedno imię i drugie imię dane mu podczas możliwe, podczas chrztu czy podczas rejestracji dziecka, dane jeszcze drugie imię, które ta osoba może nie używać, może używać. Jak to sobie woli, podobno możecie wybrać, które imię bardziej odpowiada, czy może rodzice wybierają. Bo ja na początku myślałam, że to po prostu może rodzice nie mogli się zdecydować, czy po prostu pokłócili się między sobą. I mąż mówi, że musi być tak, że to musi być Roman. Przecież zobacz, Roman to jest. A mama mówi: Nie, pod żadnym pozorem. Jaki to jest Roman? To jest przecież Arek. Zobacz, popatrz na niego. <noise> Ciekawostka. U nas tak się nie zdarza. Czasami tak może tak być. Na zachodniej Ukrainie spotkałam się z ludźmi, którzy tak mają też. Niektórzy mówią, ale to tak raczej na wsi, albo takie starsze kobiety, że to dlatego, że jedno imię używasz zawsze wszędzie, wszyscy wiedzą, że ty tak masz na imię, a jakby ktoś chciał zrobić tobie krzywdę, na przykład jakaś czarownica chciałabym tam chciałaby tam naczarować jakieś Zło, no to ta czarownica, by użyła tego imienia, o którym wszyscy wiedzą, a to imię drugie, które jest nadane tobie podczas chrztu, nikt tego imienia nie zna i te czary nie zadziałają na ciebie. A teraz, faceci, ciekawa rzecz. Następna ciekawostka jest związana ze ślubem, i jest to to, że każda dziewczyna w Ukrainie może sprawdzić, czy facet jest w ślubie, czy nie. Czy ma żonę, czy nie ma. Wiecie, jak? Jest ta informacja zawarta w dowodzie osobistym. Wyobraźcie sobie, że my mamy w Ukrainie dowód osobisty, który nie jest takim dowodem osobistym plastikową kartką, tak jak jest to w Polsce, tylko mamy taki normalny paszport wewnętrzny, nie ten, który jest używany do wyjazdu za granicę. I właśnie w tym wewnętrznym paszporcie e, to jest taka książka. I w tej książce, książeczka, w tej książeczce, jeśli zawierasz ślub, dostajesz tam pieczątkę. I ta pieczątka będzie tam zawsze. Nigdy się nie pozbysz tej, tej pieczątki. Może jeśli się rozwiodłeś, to nie wiem, może przekreślają Ci tą pieczątkę. To tego właśnie nie wiem. Trzeba by było sprawdzić, jak to wygląda. Ale y, tą pieczątkę masz. I jeszcze dlatego mówimy o ślubie. Postawiał piciać w pasparcie. To znaczy, że no taki slęk można powiedzieć, y, że y, ktoś zawarł ślub, tak? No tak samo oczywiście chłopaki mogą sprawdzić, czy dziewczyna ma męża, sprawdzając to w paszporcie. Śmieszne. Ale oprócz tego, oprócz brzydkiego zdjęcia, w paszporcie można wiele ciekawych informacji znaleźć, na przykład zameldowanie, dlaczego nie, pieczątka, na przykład może to być nawet grupa krwi. To jest właśnie przydatne, fajnie. Może się przydać, na przykład no, gdziekolwiek, ale też oczywiście teraz można sobie dostać taką, wyrobić sobie specjalną kartkę, na której będzie mm, grupa krwi, możesz ze sobą zabrać zawsze do swojego portfela, czego nie zrobisz z paszportem, bo on się nie zmieści do żadnego portfela, może sobie kupisz jakiś tam ogromny, ale do zwykłego, normalnego portfela ten paszport się nie zmieścia i jak już tutaj. Zobaczyłam, jak wyglądają dowody osobiste, to byłam taka po prostu: no, dlaczego? Czemu musimy mieć ten duży paszport, który nigdzie się nie zmieszcza? Eee, no, jak już mówiłam w poprzednim filmiku, zobaczcie, mamy wiele do e, zrobienia, i fajnie jest, że możemy spojrzeć na świat, pojechać do innego kraju, zobaczyć, jak e, tam inne rzeczy się robią i wziąć z tego coś dobrego, jeśli bierzemy. Jeśli tego nie bierzemy. Trudno. W Ukrainie to się zmienia, akurat. Tak wygląda nowa wersja dowodu osobistego taka kartka plastikowa, a tak wygląda ta książeczka, o której mówiłam, i jeszcze nie wszyscy wymienili ją na nową. No, a w Rosji tak wygląda dowód osobisty i białoruski paszport. Następny punkt to jest taka ciekawostka językowa. Często, jak uczę się polskiego, zdarzają się przypadki, że nie mogę odnaleźć Odpowiedników w języku polskim do słów z języka rosyjskiego albo ukraińskiego. To się zdarzy też na odwrót, i o tym może zrobię od takich ciekawostkach językowych osobny filmik. Napiszcie w komentarzach, czy taki temat was interesuje. Ale jeśli chodzi o to, co teraz przychodzi mi do głowy, to jest właśnie takie słowo kstaci, po rosyjsku kstaci, po ukraińsku doreci. A po angielsku, by the way. Ha, by the way, I saw this guy at the party. A, кстати, ja widziałam tego parnia na wieczerinkę. A, do recie, ja widziałam tego cio, chłopca na wieczerce. Pytałam wiele razy u różnych osób nie znalazłam odpowiednika w języku polskim. Co się dzieje? A propos. Ktoś mi powiedział, że jest taki odpowiednik a propos. No dobra, ale... A, a propos! Wiedziałam tego chłopaka na imprezie. No. No, nie brzmi to tak, jak musi być. Powiedzcie, czy, czy coś takiego doświadczyliście w innych językach? Może. I fajne, fajne to jest, właśnie bardzo lubię uczyć różnych języków i sprawdzać takie odpowiedniki w różnych językach. I często się zdarza, że jest takie coś w języku polskim. Jakieś zdanie, czy jakiś zwrot, czy jakieś słowo w języku polskim, czego nie mogę znaleźć w języku rosyjskim na przykład. No, śmieszne to jest. To tyle na dzisiaj. To były różnice kulturowe i różne ciekawostki językowe pomiędzy językiem polskim a ukraińskim i rosyjskim. I bardzo dziękuję, że oglądaliście dzisiaj ten filmik. Bardzo to doceniam. Bardzo mi jest miło. Bardzo, bardzo, bardzo. Dziękuję wszystkim, że oglądaliście ten filmik dzisiaj. Niezmiernie mi jest miło i e, zostawcie swoje komentarze, co wam się podoba, jakie tematy interesują. Będę nagrywać e, jeszcze, może też w języku rosyjskim, jednak trochę będę nagrywać, albo nie, nie wiem, dajcie znać. E, może zrobię sobie osobny kanał. Dziękuję. Było mi tak miło, że zostawiacie tyle komentarzy i poprawiacie moje błędy. Bardzo mi było miłe przeczytać wszystkie życzenia, powodzenia i, i, i pozdrowienia. Pozdrawiam wszystkich, naprawdę jesteście super. Łapki w górę, jeśli Wam się podobało, i subskrybujcie mój kanał. Będę się starać nagrywać jeszcze miłego dnia i pa! pa.